Witajcie drodzy traderzy i inwestorzy. Z Tobą informacje i usługi analityczne guru kropka markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Poniżej przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz wstrzymać odtwarzanie filmu. Możesz przyjrzeć się wszystkim parametrom korporacji bardziej szczegółowo. Porównamy aktualne wskaźniki fundamentalne spółki EPAM Systems Incorporated, ticker E P A M. Przegląd przeprowadzono w oparciu o aktualne informacje na dzień siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets organizacja EPAM Systems Incorporated należy do podkategorii Soft Development. W analizie bierze udział trzynaście firm. Ostateczne decyzje zobaczymy pod koniec tego filmu. Ogólna ocena badanej firmy siedem i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi cztery dziesiąte P K T. Jeśli spojrzeć szerzej na cały rynek akcji jako całość, można zauważyć, że średni wynik dla całego rynku akcji w U S A wynosi jeden i osiem dziesiątych punktu. Z wynikiem siedem i pięć dziesiątych punktów EPAM Systems Incorporated. Porównanie ruchu cen akcji spółki EPAM Systems Incorporated i podkategorii akcji. Widzimy, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje spółki EPAM Systems Incorporated wykazał zmianę na minus trzynaście i osiem dziesiątych procent. Wobec dynamiki cen w podkategorii wynoszącej sto siedemdziesiąt osiem i cztery dziesiąte procent. Kapitalizacja rynkowa spółki EPAM Systems Incorporated o wartości dziewięć i czterdzieści pięć setnych miliarda dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi dwieście dziewiętnaście miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na trzy i sześćdziesiąt cztery setne miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą trzynaście miliardów dolarów. Porównując wartość rynkową i księgową akcji, widzimy, co następuje. Zajęty udział EPAM Systems Incorporated w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi cztery i trzysta piętnaście tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi dwadzieścia osiem i osiemdziesiąt sześć setnych procent. Ocena udziału rynkowego spółki i wartości księgowej podkategorii dobra jeden P K T. Analizowana organizacja ma zobowiązania dłużne w wysokości i stu czterdziestu sześciu tysięcznych miliarda dolarów.
Zobowiązania finansowe w stosunku do kapitalizacji księgowej stanowią cztery procent kapitału spółki. Ocena zobowiązań finansowych spółki bardzo dobra, dwa punkty. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku spółki wynosi dwudziestej trzeciej. Ze średnią w podkategorii osiemdziesięciu i jednej dziesiątej. Ocena wskaźnika ceny do zysku giełdowego w porównaniu z organizacjami z podkategorii bardzo dobra, dwa punkty. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł czterysta dwanaście milionów dolarów. Zyski w ciągu następnych dwunastu miesięcy mają wynieść sześćset osiemdziesiąt trzy milionów dolarów. Ocena wskaźnika oczekiwanej przyszłej rentowności w porównaniu z podkategorią dobra pięć dziesiątych P K T. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi jeden i dziewięć dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi dziewięć i dwie dziesiąte. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra jeden P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt milionów dolarów. Szacuje się, że przychody w ciągu następnych dwunastu miesięcy wyniosą sześć i osiem dziesiątych miliarda dolarów. Ocena prognozowanych przyszłych wskaźników przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre pięć dziesiątych P K T. Marża sprzedaży wynosi osiem i pięć dziesiątych procent, przy średniej tej podkategorii wynoszącej jedenaście i cztery dziesiąte procent. Ocena marży sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii zadowalająca zero P K T. Udział spółki w podkategorii według liczby pracowników wynosi czterdzieści jeden i pięćset trzydzieści dwie tysięczne procent, co stanowi kwotę osiemset sześćdziesiąt trzy procent wyższą od udziału w kapitalizacji rynkowej. Kwota kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika organizacji wynosi sto pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów, a w tej podkategorii jest tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi sześć i siedem dziesiątych tysiąca dolarów. Ze średnią dla podkategorii osiemnaście i sześć dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczny zero P K T.
Przychód firmy na jednego pracownika wynosi siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. W podkategorii sto sześćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Ocena przychodów przedsiębiorstwa przypadających na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dostateczna zero P K T. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi trzy i trzy dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii wynoszącej cztery i sześć dziesiątych procent. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje poziom czterdzieści jeden procent dla firmy EPAM Systems Incorporated. Dla podkategorii poziom R S I czternaście wynosi pięćdziesiąt procent. Obecna wycena akcji spółki wynosi około sto sześćdziesiąt siedem dolarów. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około dwieście trzynaście dolarów amerykańskich. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, która jest dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte w danym sezonie przez system informacyjno-odniesieniowy do wyceny zapasów GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy firmy EPAM Systems Incorporated System informacyjno-odniesieniowy oceny GURU.Markets decyzja została podjęta. Otwórz pozycję kupna po stu sześćdziesięciu sześciu i osiemdziesięciu czterech setnych dolara amerykańskiego za akcję. Zlecenie jest otwarte ze względu na fakt, że spółka ma dość dobrą wycenę i trend cenowy. Ocenę wartości przedsiębiorstwa dokonuje się stosując metodę wyceny, wskaźnik Akime. Zysk jest ustawiony na dwieście dziesięć i sześć setnych. Stop loss ustawiony jest na sto dwadzieścia trzy i sześćdziesiąt dwie setne. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zamówienie zostanie automatycznie ustalone na koniec sesji szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu handlowym przed tą datą. Serce T E A M będzie zlecenie sprzedaży salda. Film o transakcji równoważenia będzie lub już został opublikowany na tym kanale. Gdy jedno ze zleceń jest zamknięte, podstawowe lub bilansujące. Zlecenie przeciwne jest zamykane po cenie ostatecznej. Dziękujemy widzom za obejrzenie do końca i skorzystanie z systemu informacyjno-referencyjnego GURU.Markets.